Grafika 2D, mimo że już przestarzała, nadal cieszy się dużą popularnością. Tytuły takie jak Minecraft są teraz wszystkim znane ze względu na swój sandboxowy charakter i możliwości kreowania swojego własnego świata przez graczy. Jedno z najnowszych projektów firmy Relogic umożliwia nam stworzenie swojego czegokolwiek, jak i dostarcza przygód w postaci walki z różnego rodzaju przeciwnikami. Terraria to gra, która cieszy się niemałą popularnością i dostarcza wielu godzin mile spędzonej rozgrywki. Jeżeli pamiętacie dobre, stare platformówki, to koniecznie powinniście przyjrzeć się z bliska temu tytułowi. Mówi się, że Terraria to nic innego jak Minecraft przedstawiony w wersji 2D. Jednak kiedy przyjrzeć się temu z bliska, zauważamy wiele różnic pomiędzy tymi dwoma projektami. Świat przedstawiony w tej produkcji wydaje się nie mieć końca. Można godzinami przekopywać się przez podłoże i nadal nie będziemy widzieć jakiegokolwiek dna. Jest to w pewnym sensie ciekawe ze względu na to, że gra może cały czas dostarczać nam nowych odkryć, ale z drugiej strony, po wielu przegranych godzinach niektórzy mogą pokwapić się o stwierdzenie, że Terraria jest po prostu zbyt staromodna jak na dzisiejsze standardy gier platformowych. Wszystko polega przede wszystkim na budowaniu, walce oraz przeżyciu. Mimo wszystko, jako takich konkretnych celów jak na przykład dotarcie do wyznaczonego punktu czy ocalenie uwięzionej księżniczki, w tej grze nie będziemy w stanie się dopatrzyć. W dzisiejszych czasach tego typu gry można by powiedzieć, że nie znajdą swojego miejsca na rynku i popularności wśród graczy. Z jednej strony to prawda, Terraria, poprzez swój specyficzny charakter i dawno zapomnianą grafikę 2D, potrafi ściągnąć do siebie tylko miłośników tego typu rozgrywek. Oczywiście bywają wyjątki i wśród graczy można doszukać się osób, których gra nie wciągnęła tylko z powodu oferujących przez nią możliwości. Jak na sandboxy przystało, kraina przedstawiona w tej produkcji nie zachwyca naszych oczu. Dwuwymiarowe budynki, czy też inne obiekty wyglądają, jakby zostały zniszczone oraz bardzo wybrakowane. Są również bardzo ubogie i nie dadzą nam odczucia, jakbyśmy byli świetnymi architektami projektującymi największe obiekty istniejące na Ziemi. Jedną z konieczności przetrwania w świecie Terrarii jest kopanie tuneli głęboko pod powierzchnią Ziemi. Jest to po części bardzo monotonne i często pracochłonne. Podziemne korytarze nie cieszą się estetycznością i nie jesteśmy w stanie zrobić z nich żądanego rodzaju pułapek na wrogów czy innego rodzaju kombinacji. Jedyne, co otrzymujemy na własność, to jest nasz dom, który chyba jako jeden z nielicznych obiektów znajduje się na powierzchni. Niestety, taka zabudowa nie ma sobie żadnych ciekawszych celów i kiedy już pokwapimy się o jego zbudowanie, to przesiadywanie z nim stanie się po prostu nudne. Można powiedzieć, że mieszkanie tworzy się tylko w ramach kaprysu, a nie konkretnej idei.
Mimo tych niezbyt zachwycających aspektów, nie można całkowicie powiedzieć, że gra jest pozbawiona również cech pozytywnych, które przyciągnęły do siebie tak liczne rzesze fanów. Jednym z nich jest różnorodność wszelkiego rodzaju potworów, które spotykamy na swojej drodze. W Terrarii mamy ich naprawdę sporą ilość i każde cechują się różnym poziomem oraz miejscem występowania. Warto również wspomnieć o systemie broni i zbroi, który jest jednym z priorytetów tej rozgrywki i elementem brakującym w takiej produkcji, jak na przykład właśnie osławiony Minecraft. Tutaj również produkcja oferuje nam ich zatrzęsienie. Tego typu obiekty możemy sami wyprodukować za pomocą craftingu, ewentualnie znaleźć na którejś z dostępnych map. Mamy do wyboru miecze, bronie dwuręczne, cepy, zbroje skórzane czy też kobaltowe. Możliwość wyboru jest naprawdę ogromna. Również dużą wszechstronnością charakteryzują się biomy zawarte w grze. Możemy odwiedzić miejsca przypominające pustynie, lasy, a nawet nawiązujące do klimatów oceanicznych. Każda z tych map ma wiele do zaoferowania, nie tylko różnorodność potworów, ale również występowanie na nich specyficznych dla danego regionu minerałów czy gemów, jak i rodzaje gleb. Warto tutaj wspomnieć o wymienionych gemach. Są to nic innego jak kamienie szlachetne, które możemy znaleźć pod ziemią. Ich wyjątkowość umożliwia nam handel nimi ze względu na swoją wysoką cenę, jak i osadzenie ich w naszych broniach w celu zwiększenia ich statystyk. Są to tak zwane miecze świetlne. W Terrarii występuje 5 rodzajów kryształów i każdy z nich charakteryzuje się swoim kolorem, który po udoskonaleniu nim broni nadaje jej typową dla siebie poświatę. W grze istnieje tak zwany multiplayer, ale nie cieszy się on zbytnim uznaniem wśród graczy. Uznaje się go za bardzo upierdliwy system. Często wymaga on nas sporego wysiłku, jak na przykład prób podłączenia się do serwera i łączenie się z nim za pomocą IP, co bardzo często przynosi nie taki skutek, jaki byśmy oczekiwali. Terraria dostępna jest za około kilkadziesiąt złotych, więc można by się pokwapić o stwierdzenie, że za taki wydatek powinniśmy oczekiwać czegoś lepszego. Częste problemy z zalogowaniem, nieraz monotonna gra, jak i przestarzała grafika 2D są jednymi z najmniej pozytywnych aspektów, które często odstraszają potencjalnych graczy. Tego typu projektowi bardzo ciężko jest przetrwać w dzisiejszych czasach, a zwłaszcza w momencie, kiedy na rynku konkuruje jeden z największych hitów ostatnich czasów – Minecraft. Podsumowując, stara, niemodna już grafika, bardzo często szybko nudząca się rozgrywka, brak jakiejkolwiek fabuły i charakter typowego sandboxa w dużej mierze odstrasza ludzi do zagrania w tą grę. Nie ma co przesadnie przesładzać. Terraria na dzisiejsze standardy gier internetowych jest bardzo wybrakowana i niejeden mógłby się pokwapić o stwierdzenie, że nie ma szansy na przetrwanie.
Mimo to, już od ponad roku zdobywa sobie rzeszę fanów, których ciągnie do niej ten specyficzny klimat starych platformówek. Często można spotkać się ze zdaniem, że jest to gorsza forma Minecrafta. Jest wiele aspektów, które wyróżniają tę grę i od tego modnego ostatnimi czasy sandboxa osadzonego w grafice 3D. Każdy musi na własnej skórze poczuć atmosferę w niej panującą i zdecydować, czy ten tytuł zyskał uznanie w naszych oczach.